Hej, tu Cassandra i witam Was w takim, można powiedzieć, luźnym vlogu. Więc zgadnijcie, co będziemy dzisiaj robić. Nareszcie będziemy przykręcać moją półkę! Jej! Następną tutaj będzie jeszcze trzecia. Akurat nad klimatyzacją wymierzyłam sobie tak, że trat się zmieści. I słuchajcie, jestem mega, mega, mega podjarana, bo w końcu po pół roku przykręcamy tą półkę, bo <laughs> naprawdę ten ziomek się już w ogóle nie mieści i mi non stop spadają te wszystkie modele, ledwo, po prostu ledwo. Widzicie, te SM-ki pod tradami sobie tam leżą. Ja jestem taka mega podjarana, potem jestem trochę chora, więc jak się uda, to potem pójdę sobie na lekki, lekki, lekki <laughs> trening ujeżdżeniowy na hobby horsie, więc zobaczymy, jak wszystko pójdzie i zapraszam do oglądania. Przy okazji zobaczycie wszystkie moje modele. Pierwszy taki. Chyba będę je układać na łóżku. Pierwszy. Lecimy i zaraz Wam powiem, kiedy pierwsza półka zostanie ściągnięta. No dobra, no to w takim razie mamy wszystkie modele już. To można zacząć przykręcać w sumie. Szmatka po przejściach. Ostatnie słowo. Czy będziesz wiercił, a ja będę trzymać odkurzacz, tak? Żeby nie ty. Takie zwątpienie, czy mi się cokolwiek tam zmieści. W sensie, czy się trat tam zmieści. Się trochę boję, że się nie zmieści. Milunia strasznie nie lubi takich dźwięków, więc się położyła w salonie. Tak jak tylko zobaczyła odkurzacz, to od razu <laughs> tutaj przyszła. W ogóle jest teraz taka cisza. Naprawdę to brzmiało jak start samolotu. Co? Zdenerwowana jesteś, że cię wypędzili ze swojego miejsca? W ogóle patrzcie, jak ona pięknie tutaj wygląda. Okej, słuchajcie, w końcu jest. Zaraz wam to pokażę. Ua! Nie wygląda to jakoś mega super, ale Jezu, w końcu jest! Jest dowód na to, że zbieranie modeli koni jest uzależniające. Czy on się zmieści? Błagam, błagam. Jest! Patrzcie, ledwo, ledwo. Masakra. Patrzcie, tu będzie on sobie stał. I zaraz pokażę wam, jak to wszystko zrobiłam. Okej, no to tak wygląda ta półeczka. Jest ona bardzo biedna. Na szczęście ta już się zapowiada lepiej, a ta jeszcze nie. Tak to wygląda. I to jest super, już widzę, bo ja będę robić ozdoby na święta, na Wielkanoc, na wszystko. I w ogóle jestem mega podjarana, tutaj już robię następną półeczkę. No i w ogóle... Dobra, już robię, już robię. W ogóle to się wydaje teraz takie wielkie, Już tak poukładałam. Teraz to. Ostatnia półka. Jeszcze tyle mi modeli zostało, więc ja nie wiem, co zrobię. Chyba będę musiała kilka tam przełożyć, ale zobaczę, co się da zrobić. Heja, dogrywam wam się drugiego dnia. W ogóle ten wspaniały mały osobnik przed chwilą wylał lakier. Bo tutaj lakierowałam na chrapnik i na czułek i przez przypadek zostawiłam otwarty. Poszłam sobie do kuchni, wracam i wszystko rozwalone. Dosłownie, patrzcie, to było pełne. Teraz ponad połowa się straciła. Ale już wam pokazuję, jak wszystko ułożyłam. Tutaj mamy tą półkę, już tego raczej zmieniać nie będę, chyba że dojdą mi jakieś nowe modele. Tu mamy brejery, wszystkie, oraz taki maluszek, chyba jakaś podróbka Schleicha, ale mi się bardzo podoba. Mamy wije, mam tylko jedną, więc no. I tutaj mam moje dwa najstarsze modele, koń wałach stający dęba i koń hanowerski, ten z 99, ten z 97. Tutaj mam jakieś modele, one są akurat nieuporządkowane, to je tak ustawiłam. To jest moja mini konga tego modelu klaszy hanowerskiej ze Schleicha. No i tutaj mamy kotki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A tutaj dolna półka, mam wszystko poukładane rocznikami. Taką wam przyjadę. Proszę bardzo. No ale chyba nie będę musiała <laughs> robić jakiejś takiej tej z modelami koni jakiejś turu kolekcji, coś w tym stylu, bo <laughs> tutaj wszystko dosłownie widzicie. Zaraz policzę modele i wam powiem, ile ich dokładnie jest. Słuchajcie, tutaj jest 67 modeli. No naprawdę. <laughs> Kojarzycie tego shortsa, mojego pierwszego chyba, w którym pokazywałam moją kolekcję z dwoma półkami? I tam było tak mało, takie przyrzedzone były te Schleichy. Były ich wtedy 35, może nawet mniej. Teraz jeszcze plus moje trzy jednorożce ze Schleicha, które są w pudełku, plus jeden bodziak. Nawet chyba, no i plus jeden bodziak to będzie 71 modeli. O matko, to jest straszne. Słuchajcie, tak to wszystko wygląda ułożone, więc ja już się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!